Elbląg jest miastem, które czekają zmiany na lepsze. Miastem pełnym energii do zmian na, na lepsze. To nie jest pusty slogan, tylko to jest początek drogi, która nas czeka. Drogi, którą pokaże nam strategia promocji miasta dwa tysiące dwanaście dwa tysiące piętnaście wraz z budową wizerunku, z budową marki Elbląga do roku dwa tysiące dwudziestego. Chcemy, aby za kilka lat Elbląg był widziany jako miasto dynamiczne, energetyczne, kreatywne i inspirujące. Za kilka tygodni radni i mieszkańcy dowiedzą się, jaka będzie strategia promocji naszego miasta. Dzisiaj na początek logo i hasło reklamowe. Szanowni Państwo.
Czyli jaka jest symbolika znaku, jak je czytać, co się kryje pod tym znakiem. To to taka mała prowokacja w właśnie E jako, jako plasterek owoca cytrusowego, ale to jest bardzo dobry kierunek z tego względu, że no proszę zauważyć, energia, owoce cytrusowe, sok z owoców cytrusowych nam się nieodłącznie kojarzy z energią, ale przede wszystkim w swojej symbolice logo Elbląga nawiązuje do spirali. Spirali jako takiego jednego z najstarszych symboli, które właśnie pokazują ruch. Z jednej strony, z jednej strony pokazują koncentrację energii, a z drugiej strony emanację energii, czyli
Którą część Elbląga pan prezydent wybiera, zachodnią czy wschodnią? Prawą. No więc ja muszę wzmocnić lewą nogę i wybiorę lewą.
Owszem, jestem zadowolony zarówno z loga i z hasła, dlatego że ono odzwierciedla to, na co nas w tej chwili stać, po pierwsze, a po drugie to, co nas czeka. Czyli dzisiaj jesteśmy na początku drogi, którą musimy przejść, aby dogonić te samorządy naszej wielkości w Polsce, które wyprzedziły nas już o kilka długości na samym starcie, jeśli chodzi o promocję marki, o promocję wizerunku miasta. My potrzebujemy energii, turboenergii do tego, żeby pokazać Polakom, Europejczykom, że Elbląg jest miastem dynamicznym, kreatywnym i inspirującym.